Dzień dobry moi Państwo, dzisiaj w takim bardzo roboczym kadrze, bo nie dałam rady się ustawić pod biblioteczką, tak żeby było dobre światło, więc that's the best you're gonna get. <laughs> Także cieszcie się tym, co macie. I mam dla Was book haul. Mam jakieś piętnaście książek z ostatnich kilku miesięcy. Pozbierałam te książki, bo stwierdziłam, że mm, w sumie to ostatnio zrobiłam trochę, trochę książkowych tych. I będę robić zaraz reorganizację biblioteczki i później będzie bookshelf tour. Um, także stwierdziłam, że to będzie idealna okazja, żeby pokazać te książki, bo jak Wam ich teraz nie pokażę, to ich Wam wcale nie pokażę. Także let's go. Y, Odebrałam dzisiaj kilka książek, bo, um, bo były promocje. Let's, let's just stop at that. Y, I pierwsza książka, pierwsze dwie książki, może tak, to są książki, które jedną z nich już czytałam yy, i czytałam jeszcze inną książkę tej autorki, a drugiej nie czytałam i nigdzie nie mogłam jej znaleźć. I już widzicie tą, której nigdzie nie mogłam znaleźć, a mianowicie Rozmowy z przyjaciółmi Sally Rooney, taka o, i e, Normalni ludzie też Sally Rooney. Ja w ogóle nie wiedziałam, że Rozmowy z przyjaciółmi są takie grube, <laughs> albo że Normalni ludzie są tacy malutcy. To są te dwie książki. Czytałam też Gdzie jesteś piękny świecie. Bardzo mi się podobało. Mm, Normalnych ludzi czytałam kilka lat temu i też mi się bardzo podobali. Natomiast Rozmowy z przyjaciółmi jeszcze przede mną, także jestem bardzo ciekawa, bo Sally Rooney generalnie jest u mnie dość wysoko, jeśli chodzi o autorki. E, jestem bardzo ciekawa, chciałabym zrobić też read Normalnych ludzi i wtedy będę miała taką bardziej ustabilizowaną opinię na jej temat też. I trzecia książka, którą dzisiaj odebrałam, to jest Zakochaliśmy się w nadziei Lan Kali w przekładzie Igi Wiśniewskiej. Natomiast te dwie książki w ogóle e, Rozmowy z przyjaciółmi mają polecajkę Taylor Swift z tyłu. Byłam taka, okej, dzień dobry. E, Rozmowy z przyjaciółmi są w przekładzie Łukasza Witczaka, natomiast Normalni ludzie są w przekładzie Jerzego Kozłowskiego. Tak, Zakochaliśmy się w nadziei. Ona ma tą przepiękną okładkę. Może Wam nagram mm, przebitki, żebyście mogli zobaczyć, bo tutaj nie będzie tego widać. I ma wspaniałą wklejkę, w ogóle jest prześliczna. Uwielbiam. I te dwie książki też mnie bardzo satysfakcjonuje, że pasują do siebie grzbietami, także slay. To są trzy książki, które dzisiaj odebrałam. Tego Zakochaliśmy się w nadziei też jeszcze nie czytałam, ale jest dosyć wysoko na moim T B R-ze, także przeczytam, jak tylko będę miała ochotę na jakąś smutną książkę. I coś, co też... O, w ogóle tu mam kilka smutnych <laughs> książek, także smutne książki czekają na moment, jak będę miała ochotę na smutne książki, bo na razie... <laughs> I, i, i smutne w znaczeniu do wycia na nich. Nie myślcie <laughs> sobie tutaj. Um, Duchy, których nie chcemy zapomnieć, Madison Dever. Ja przeczytałam na początku tego roku i to jest książka, która w tym roku mnie wciągnęła w czytanie tak na nowo i ach, przeczytałam wszystkiego co najlepsze.
E, którego nie mam na półce, bo jest u mojej przyjaciółki. O właśnie. <laughs> Tak, um, wszystkiego co, e, duchy, których nie chcemy zapomnieć. One czekają na przeczytanie wciąż. Chciałam je przeczytać już dawno temu, ale ja wiem, że to jest bardzo taka książka emocjonalna, a aktualnie ja mam ochotę na fantastykę, a nie na emocjonalne książki, dlatego czekają na moment, w którym będę miała ochotę na emocjonalne książki, a nie na fantastykę. E, kolejna emocjonalna książka, czyli Heaven Mieko Kawakami. Również jestem bardzo ciekawa, słyszałam dużo opinii. Um, polecam, w ogóle tutaj w sensie patronaty mają Iza i Antek i Ewa um, Lavender też polecała i ja, jeśli chodzi o głównie o Antka i o Ewę, to literatura azjatycka bardzo, wiecie, tu ufam w te polecajki, także jestem ciekawa, będę czytać i będę, um, <laughs> nie wiem, wyrażać swoją opinię prawdopodobnie. Jeśli chodzi o to, um, to też jestem bardzo ciekawa, e, ze względu na autora, osobę autorską, przepraszam, na względu na osobę autorską. I kolejna książka. To są y, Nasze Zaginione Serca, Celeste N G? N G? N G? Celeste? Nie wiem. Celeste. <laughs> E, to jest autorka, osoba autorska, chyba autorka e, książki, pisarka, tak. To jest autorka książki Małe Ogniska i coś jeszcze, nie pamiętam tej drugiej książki, ale dwie inne książki jeszcze napisała. Ja jestem bardzo ciekawa tej książki, a, bo to jest w ogóle o takie bardzo dystopijno-rebelianckie, o młodym poecie. Tyle o tym wiem, ale tyle wystarczyło. W ogóle ma przepiękny tytuł, Nasze Zaginione Serca. Piękny jest ten tytuł, dlatego jestem bardzo ciekawa. I teraz przechodzimy do czegoś, co już czytałam. W ogóle więcej książek, które czytałam, tutaj już będzie. Chyba wszyscy. Nie, poza jedną, dobra, nieważne. W każdym razie dwie książki, które czytałam teraz na wakacjach, ostatnio skończyłam. I to jest Zakon Drzewa Pomarańczy w dwóch tomach, bo mam to wydanie miękkie i ono jest bardzo ładne, tak się ładnie błyszczy, uwielbiam je, jest prześliczne. I tak, będę... Nie będę czytać, już przeczytałam i jestem zakochana absolutnie w Zakonie. Zakon to jest w ogóle jedna z moich nowych ulubionych serii. Kocham, uwielbiam, ubóstwiam i jestem, jestem w miłości do tych książek, także um, czytajcie Shannon. I Shannon jeszcze tu będzie dalej, ale mam ją na dole stosu, więc nie pokażę Wam za jednym razem. Maybe, może dobrze, bo wiecie, dała urozmaicenia. Dalej mam komiks, powieść, nie no komiks. Uh, Weronika Łodyga, Anna Krztoń, uh, Domestic Fluff. Mm, to jest historia, którą w ogóle, którą dostałam komiks od wydawnictwa i recenzowałam go na Instagramie, na TikToku i tak dalej. Uh, tutaj chyba o nim nie słyszeliście, także powiem Wam tylko, że... A nie, słyszeliście w, w wrap-upie. Um, powiem Wam tyle, że uwielbiam, <laughs> ale Ma przepiękną kreskę. Jak chcecie usłyszeć więcej, to właśnie zapraszam, czy tam do Wrapapu, czy gdzieś tam, bo generalnie jest piękny, piękna historia, piękna kreska i bardzo się cieszę, że mam go na półce, bo jeśli chodzi o komiksy, to ja bardzo lubię fizycznie sobie popatrzeć na te obrazki. Um, I jak już o komiksach mowa, Nimona e, Andy Stevenson. Jestem ogromną fanką e, tej animacji, która wyszła na Netflixie. Przepiękna jest ta animacja, uwielbiam ją i bardzo Wam polecam obejrzeć. Przeczytać również Wam polecam, bo ma śliczną kreskę i chociażby dla samej kreski polecam, ale jest, historia jest przepiękna. Historia, ona bardzo ładnie wybrzmiewa w właśnie tym filmie, dlatego jestem dużą fanką filmu, ale powieść graficzną też fajnie przeczytać. Um, ten, jakby ta historia jest przewspaniała, przepiękna i ona jest tutaj oznaczona jako dwanaście plus i chyba na Netflixie jest tak samo oznaczona. I jeśli macie właśnie czytelników w takim wieku, yy, którym możecie jakby dać tą książkę, czy mam nadzieję, że nie słyszycie tego, co się dzieje za oknem, bo słychać jakieś dzieci. Mm, tak, jeśli macie czytelników w odpowiednim wieku, którym możecie dać tą, ten komiks, czy dać czy dać, yy, włączyć film, to ja jak najbardziej polecam, bo jest przewspaniałe, uwielbiam i właśnie kreska i smoki, zmiennokształtność, jakby rozmowy, które są tutaj prowadzone, wspaniałe, uwielbiam. Dalej, rzeczy, które kupiłam, o to pokażę Wam tak, pokażę Wam jeszcze to, bo to przywiozłam z targów um, książki w Poznaniu i to też przywiozłam z targów książki w Poznaniu, bo były w super cenie. Ja dosłownie, wiecie co, ja w ogóle podchodzę do tego stoiska i mówię, abym kupi-, kupiłabym Nimonę, bo tak patrzę na nią od tak dawna i ja bym sobie kupiła Nimonę, bo to jest komiks i chciałabym mieć ją w papierze. I mówię, ale drogo, drogo. <laughs> I w tym momencie podchodzi Łukasz z naklejką z ceną, że jest niższa cena niż myślałam, że jest i byłam taka, biorę. Dosłownie przykleił tą naklejkę i byłam taka, o, to jest mój znak. Ja, ale dosłownie to było takie zabawne, bo ja powiedziałam, kupiłabym, ale jest za droga i w tym momencie jest przeceniona, także wzięłam. I to też wzięłam w marcu, jakoś tak, na targach książki kupiłam, mam trzy znaczniki całe, też już przeczytałam. Moja miłość wielka, ogromna, wspaniała, jestem zakochana w Dniu Nastania Nocy i to jest moja absolutna miłość nowa. Ja dużo bardziej mi się podobał dzień, nie, może nie, że dużo bardziej, właśnie nie dużo bardziej, tak tyle, tyle bardziej mi się podobał Dzień Nastania Nocy od, um, co ja tam jeszcze czytałam?
Tej drugiej książki, Zakonu Drzewa Pomarańczy. Dosłownie o tyle bardziej mi się podobał, ale to tyle bardziej to była historia Esbar i Tunuwy. To jest ten, jakby to jest ta część, która mi się bardziej podobała. E, I jakby poza tym obie, obie są wspaniałe. Ale ta historia, ona mnie po prostu, ona mnie tak chwyciła, tak wiecie, tak za serce. To była ten, ten motyw, który mnie, nie motyw, ten wątek, ich wątek, w sensie tej, tej, tej dwójki. A ich historia to jest to, co mnie przekonało, że ta książka to jest ta historia, którą lubię bardziej z tego świata. Bo poza tym, to jakby ja uwielbiam, ubóstwiam ten świat i on jest przewspaniały i ja jestem zakochana w tym świecie. Dlatego poza tą historią obie obdarzam całą swoją miłością, uwielbiam i będę wam je wciskać. Także przygotujcie się na to. Mam nadzieję, że nie mam pomadki na zębach. Anyways, teraz rzeczy, które kupiłam na Fredry na wyprzedażu... Wyprzedażu? <laughs> Wyprzedaży książek. Um, tak, bo wydawnictwo poznańskie ma swoją siedzibę na Fredry i oni czasami robią wyprzedaż książek. Córka Smoka, czyli trzeci tom e, serii Krew Ferów. O, ja pozostałe dwa tomy tej serii. Jeszcze za moim pierwszy, w mojej pierwszej erze, a, w mojej pierwszej erze booktubowania recenzowałam te dwie książki, więc miałam je od wydawnictwa, a to wyszło później i ja już wtedy nie booktubowałam. Yy, I dlatego jej nigdy, wiecie, nie przechwyciłam w swoje ręce. I teraz jak miałam okazję, to kupiłam ją sobie, była za dziesięć złotych, także deal życia. I mam teraz całą serię i wygląda przepięknie razem. I jeszcze dwie książki, które <laughs> kupiłam, to jest Malibu Płonie i Evelyn Hugo, czyli e, dwie książki Taylor Jenkins Reid. Bardzo żałuję, że nie ma Daisy w tej twardej oprawie, bo ta Daisy jest taka piękna. Ja w ogóle Daisy jest moją ulubioną historią Taylor, a nie mam jej, bo nie ma jej w twardej oprawie. Te książki są w ogóle przepiękne. Muszę koniecznie Wam zrobić przebitki, bo bez przebitek to nie ma sensu. Bo te książki są wspaniałe i ja te obie historie tak kocham i Daisy jest moją właśnie absolutnie ulubioną. I chyba sobie kupię kiedyś w twardą oprawę po prostu Daisy, mm, bo absolutnie <laughs> potrzebuję tej książki na półce, bo to jest, mówię, jedna z moich w ogóle top ulubionych książek, a nie ma jej w polskim wydaniu. Wydawnictwo poznańskie. Nie lubimy się. Czwarta strona tak chyba wydaje konkretnie. Nie lubimy się. Liczę na to. Liczę bardzo. Um, tak. Bardzo bym chciała skolekcjonować całą serię w tych wydaniach, a były po piętnaście złotych, także wiecie. Nie mogłam odmówić. Nie mogłam. No i to jest wszystko, co miałam Wam do pokazania. Tak mi się przynajmniej wydaje. W ogóle dostałam <laughs> ostatnio z powrotem, prawie jak nowa książka, bo dostałam z powrotem mój egzemplarz Najgłośniej krzyczy serce, który też miałam od wydawnictwa wtedy. Trzy lata temu <laughs> moja kuzynka wzięła go od niego, ode mnie. Yy, I potem jak ja przeczytałam, to dosłownie zaraz po ona bra- wzięła ode mnie ten egzemplarz tej książki i ostatnio dostałam go od niej z powrotem. E, fun fact. <laughs> Także bonusowa książka. I chyba z tą książką, jaką ja pokazałam, to jest równo piętnaście. Ale nie wiem, bo nie jestem najlepsza w matach. <laughs> Tak, także to tyle ode mnie w tym filmiku. To był bardzo krótki, bardzo zwięzły filmik, e, ale stwierdziłam, że Wam pokażę te książki, bo dawno, dawno, nigdy nie robiłam nic takiego, także stwierdziłam, że fajnie, a ja lubię oglądać book haule, bo jest dużo książek, szybko lecą i można dużo fajnych tytułów poznać. Także to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Możecie zostawić łapki w górę i zasubskrybować, bo ostatnio się robię dosyć systematyczna z tymi filmikami i planuję więcej, w ogóle planuję fajne filmiki, będzie reorganizacja biblioteczki, a będzie book haul, także polecam się i zapraszam do zostania na dłużej. Mistrz self-promo. Możecie napisać w komentarzu, czy czytaliście którąś z tych książek? Albo, o, o wiem, co możecie <laughs> napisać. Możecie napisać w komentarzu, czy kupiliście, jaka jest ostatnia książka, jaką kupiliście, w sensie, you get what I mean. Możecie napisać w komentarzu, jaką książkę ostatnio kupiliście. Najnowsza książka na waszej biblioteczce. Jestem bardzo ciekawa, także tak, to tyle ode mnie. Buziaki, pa!